U Basi z Rolnika znowu to samo. Widzowie są zniesmaczeni. Rolnik szuka żony jak na razie nie jest łaskawy dla Barbary. Już po wyborze kandydatów jeden z nich przyjechał na spotkanie z rolniczką tylko po to, żeby jej powiedzieć, że nie ma zamiaru brać udziału w show, bo znalazł inną. Znowu ją to spotkało? W Rolnik szuka żony Barbara usłyszała od kandydata, który był jej faworytem, że nie poczuł do niej nic. Tak zakończył się piąty odcinek randkowego show TVP. Widzowie pozostali z masą pytań, ale dyskusja na temat kandydata Basi trwa w sieci. Co takiego stało się, że Mateusz zdecydował się na wyznanie? Rolnik szuka żony 12. Basia nie ma szczęścia w programie. Barbara z Rolnik szuka żony 12 jakoś nie ma szczęścia w programie. Na etapie czytania listów wybrała przy pomocy Marty Manowskiej kilku kandydatów. Jeden z nich, zaraz jak tylko przyjechał, oznajmił rolniczce, że poznał inną po tym, jak zgłosił się do randkowego show. Na pewno będzie to ciężka rozmowa. Miło mi, że wybrała mój list, ale od momentu, kiedy napisałem list, troszeczkę się pozmieniało i poza programem poznałem kogoś. Postanowiłem, że wycofuję się z dalszego udziału. Przewiduję, że może być zawiedziona, mówił Dawid. Ostatecznie na gospodarstwo Basi przyjechali Michał, Grześ i Mateusz. Ten ostatni od razu wpadł Basi w oko, bo był wygadany, uśmiechnięty i na dodatek świetnie sobie radził w tańcu. Kiedy wygrał konkurs taneczny, mógł wybrać sobie nagrodę. Mateusz poprosił o spacer z rolniczką i rozmowę w cztery oczy. Na pewno Basia czego innego oczekiwała po takim spotkaniu, a nie, że usłyszy, iż mężczyzna nie jest nią zainteresowany. Na ten moment nie mam w sobie takiego uczucia. Nie zaiskrzyło. Chcę być szczery, bo jest jeszcze dwóch kandydatów, powiedział Mateusz. Zaskoczona uczestniczka Rolnik szuka żony jedyne, o co zapytała to: Myślałeś o tym, żeby jechać już stąd? Rolnik szuka żony 12. Widzowie rozczarowani podobnie jak Basia. Wyznanie Mateusza nie tylko dla Basi było szokiem. Widzowie programu również nie kryli zdziwienia. W sieci wielu jest zdania, że Mateusz również znalazł inną kobietę poza programem.
Mi się właśnie tak wydaje, że się potem magicznie okaże, że ma nową partnerkę. O i proszę, chyba się Basia nie spodziewała takiego obrotu sprawy, szkoda, bo Mateusz się wydawał konkretny. Ale może kogoś poznał w trakcie programu? Raczej wiedział od początku, że tak będzie chciał się wylansować w TV. Niepotrzebnie tylko jej namącił w głowie. Unieważnienie załatwia dla innej. A waszym zdaniem jest jakiś inny powód tej rozmowy Mateusza z Basią niż to, że kandydat nic nie poczuł do rolniczki?